Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny film, paczka numer 2 z 3. Rozpakowujemy. Poprzednio mieliśmy Chronosa i Terrę 2022 prosto z Pressburg Minta. Tak samo 1/10 uncji Chronosa z tego też z Pressburg Minta. A tutaj lecimy z rozpakowaniem. Myślę, że to jest... O, lupa spadła na ziemię. Myślę, że to jest właśnie paczka z kilkoma złotymi monetami. 1/10 uncji. Zobaczmy, jak to się będzie prezentować. Mamy taki kartonik. Tutaj mamy otwarcie. Zobaczmy, co to będzie. O, jak zwykle makaronisy. Makaroniki, makaroniki. Jest też dokument. Zobaczmy, co to za dokument. Przez te zbieranie srebra i złota zacząłem się interesować też numizmatyką. O, jaki piękny wysyp. Zobaczcie, co tu mamy. O, tararam, tararam, tararam. Zacząłem się interesować też numizmatyką, ale stwierdziłem, że najpierw uzbieram sobie kanoniczną szóstkę z 1/10 os złotek. Dodatkowo mamy tutaj, jak widać, Brytanię z królem i z królową. Przy okazji zakupów kupiłem sobie pierwszego Libertada, akurat 2009. Jak ktoś wie coś więcej na temat tych monet, pytanie, czy akurat trafiłem jakiś dobry rocznik. Generalnie po prostu chciałem mieć jedną w swojej kolekcji, tak jak robię to z niektórymi monetami, które mi się po prostu podobają. Dorzucam. Na pewno będę mógł się po prostu poprzyglądać na żywo sam, nie będę musiał gdzieś brać od kogoś. I zobaczmy, co tutaj mamy. 1/10 uncji. Liberty. Walking Liberty. A no tak. O, proszę. Piękny, piękny orzełek. Tutaj mamy Krugerranda. Widać różnicę w kolorze od razu. Przyłożymy sobie Brytanię 1/10 uncji 2023, jeszcze z królową, czyli ostatni rocznik. Też mnie w sumie skusiło, że ostatni rocznik. Krugerrand 2022 i faktycznie pierwszy raz mam okazję generalnie mieć Krugerranda w ręku. Jest brzydkie to złoto, no. Nie podoba mi się to. Fajnie, że jest. Tutaj te domieszki faktycznie są widoczne.
No a teraz zobaczmy tutaj. Kanadyjski liść. Pięknie się świeci. Cudny grosik i filharmonia. Elegancko. Tutaj mamy 10 euro. I poprzednio był kangurek 2022. Także mamy cały komplecik. Dostaliśmy kapselek. Będzie przypakowany. No i właśnie to, co gdzieś tam pisałem. 2023 Brytania. Zarówno z królem, jak i z królową. Pozwoliłem sobie zaszaleć, zapłacić trochę więcej. 103, zaraz wam powiem, 131 zł za króla i ojoj, 134 zł za królową. No ale tak jak mówię, to bardziej takie do odłożenia, jako do kolekcji, po jednej sztuce. Na wypadek, jakby się okazało, że kiedyś, kiedyś będzie to dużo więcej warte. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za to, że byliście tutaj ze mną. Mogliście cieszyć może nie jakąś super entuzjastyczną radość, którą mogłem wyrazić, bo faktycznie zmęczenie jest i dużo rzeczy w życiu się dzieje, takich, które nie dają spokoju, a jednak oglądanie monet zabiera. Ostatnio faktycznie zacząłem poświęcać temu trochę więcej czasu. Janusz Parachimowicz stał się moim ulubionym autorem. <laughs> Zaglądam do katalogów coraz częściej. Szukam tak naprawdę, próbuję się zdecydować na to, co będę zbierał. Bardzo fajna sprawa, jeśli chodzi o getto w Łodzi, bo mamy tak naprawdę 4 nominały, ale no trudny temat do zgłębiania, ale ostatnio no mam dosyć sporo drugiej Rzeczpospolitej i ostatnio właśnie coś takiego ciekawego. Zacząłem się zastanawiać nad tym, czy by nie zacząć zbierać takich 10 i 20 zł. Tutaj akurat ceny podane w tym katalogu są niewspółmierne do tego, co jest na rynku. Bardzo ciekawa sprawa, powiem Wam, odprężająca. Można się dużo nauczyć. Na pewno dużo więcej nauczyłem się, interesując się monetami, niż podczas lekcji historii No i co? Tymże pozytywnym akcentem kończę. Bardzo dziękuję. I do zobaczenia na kolejnym rozpakowaniu, gdzie będziemy mieli platynowe monety i będziemy mieli monety miedziane. Jestem bardzo ciekaw, jeszcze nigdy wcześniej nie miałem ani miedzianych, ani platynowych monet. Platynowa będzie 1/10 oz, będzie chyba Kukabura, jeśli dobrze pamiętam. Drugie nie pamiętam, co to będzie. I bardzo możliwe, że Brytania. Będą Aztekowie w miedzi do porównania. Tutaj mam już małą kolekcję, teraz poluję na 5 os, więc jak ktoś by miał 5 os i chciałby się zamienić, to piszcie. No i co, jeszcze raz bardzo dziękuję po raz wtóry. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, hej.